Witam, witam w kolejnym odcinku z serii Let's Play Atlantis dwa Beyond Atlantis. Tak jak widzieliście w ostatnim odcinku, jesteśmy u Azteków i musimy teraz rozwiązać zagadkę. Lecz ja sobie teraz pomyślałem troszeczkę, nie możemy tego rozwiązać, a zaraz powiem wam dlaczego. Tutaj wyjaśnię wprost. On mówi liczbę Jaguara i...
Liczbą jaguara jest liczba nietoperza pomnożona przez siebie samą.
Okej. Policzmy jako matematycznie, jak my robimy na uniwerku. Jeżeli mówimy jako Jaguar, to policzmy jako to jest litera X. Y jako nietoperz. Tylko że my nie wiemy jeszcze żadnego nietoperza, gdyż na tym obrazach nie mamy nietoperza. No to... Mam lepszy pomysł. Zamiast na razie dokończyć tą... tą e, zagadkę, bo nie mamy jeszcze rozwiązania nietoperza, gdyż tutaj mamy Azteków. My wrócimy się na górę. No i pojedziemy na ju... ju... Dobra, pojedziemy do, właśnie do tego miejsca Xi coś tam. Tam gdzie po prostu są... To gdzie są po prostu nie ma... Po prostu miasto ma zmarłych. Tak przyspieszę, gdyż tutaj nie ma sensu.
Może powinniśmy przeciwstawić?
Tu już mieliśmy rozmowę, tylko że nie wiem dlaczego mi nie zaznaczyła. Tak czy inaczej, no to...
Jeżeli wyślę...
To już musisz odkryć sam, Tepeku. Jeżeli odnajdziesz Tezcatlipokę i zmusisz go, żeby z tobą porozmawiał, odnajdziesz też Quetzalcoatla. Zdecyduj się, wyruszasz do Xibalby czy nie?
To Xibalby, no to się zgadzamy. I od razu piszę C D K numer cztery. Ja zaraz was przepraszam na chwileczkę, że zmienię C D K, więc yy, zaraz was wrócę.
Drżyj, śmiertelniku, przed tobą Xibalba, kraina umarłych.
Tak, wiem, ale ja żyję. Przyszedłem szukać Quetzalcoatla.
Żyjesz? Jak się nazywasz?
Zwą mnie Tepek, a ty?
Jestem bogiem nietoperzem. Witam tu dusze umarłych. Nikt z żyjących tu nie zagląda, dlatego musisz być umarły.
Nie. Przyszedłem szukać pierzastego węża. Gdy da mi czulel, powrócę do krainy żywych.
Ach, rozumiem. Choć to bardzo dziwne.
Okoliczności wymagają nadzwyczajnych środków postępowania.
Tak twierdzisz. Nie oczekuj specjalnego traktowania, Tepeku. Dla mnie nie żyjesz tak jak pozostali.
Um, zostawiłem tylko specjalnie ten obraz, specjalnie, żeby wam pokazać, co by się stało. Zaraz go wró- powrócę z powrotem. Dwie sekundki. No i jestem. Tak jak widzicie, niestety jak zmieniam C D K, po prostu mi się... kolory mi się mm, po prostu niszczą. Z trzydziestu dwóch na szesnaście czy na osiem kolorów. Więc dlatego chociaż, żeby nie ucinać filmiku, po prostu zostawię w taki sposób. No dobrze, to widzieliście, wleźliśmy do ognia, staliśmy się nietope-, nietoperkiem. No i poleciliśmy do świata umarłych. A teraz wam wyjaśnię, o co chodziło z nietoperzem. Widzicie tego nietoperka?
Powiadasz, że witasz tu dusze zmarłych?
Tak jest. Muszą zdać test.
Co przez to rozumiesz?
Muszą udowodnić, że zasługują na przejście przez tęczowy most.
Tęczowy most zaraz wężymy, ale wam dam małą podpowiedź. Widzieliście te kropki, które są na ekranie, gdy rozmawiamy z nietoperzem? To jest właśnie solucja do naszego... do naszej pierwszej zagadki, żeby tam wejść. Licz nietoper, czyli przepraszam, jaguar to jest x równania się y do kwadratu. Y równa się trzy, więc y do kwadratu, y, x, przepraszam, x równa się x do kwadratu. X równa się trzy, więc y równa się dziewięć. Więc po prostu ym, jaguar równa się dziewięć. Ale to dopiero jak wrócimy z tego wam pokażę. Dobra, my wracamy do gry.
Tak jak wspominałem, przyszedłem szukać pierzastego węża.
To nie będzie łatwe. Nie ma go tutaj. Tracisz czas, przychodząc do naszej krainy.
Pewnie tak. A może znajdę tu Tezcatlipokę?
Najpierw Quetzalcoatl, a teraz jaguar?
Tak. Gdzie jest jeden, musi być i drugi. Przynajmniej tak mi powiedziano.
Dobrze słyszałeś, Tepeku? Tak, jeżeli wystarczy ci odwagi. Może zdołasz odszukać Tezcatlipokę.
Jak i gdzie?
Za rzeką na Wielkiej Wyspie. Nie będzie to łatwe. Będziesz musiał porozmawiać z Czakiem.
Gdzie go znajdę?
Oczywiście, że na małej wyspie. Aby dotrzeć na którąkolwiek z nich, musisz przejść po tęczowym moście.
Okej.
Mój król błagał Quetzalcoatla o czulel.
I oczywiście mu się nie udało. Quetzalcoatl śpi.
W takim razie go obudzę.
Najpierw go musisz znaleźć, Tepeku.
Wspominałeś o tęczowym moście.
Tak, jeżeli chcesz odnaleźć Tezcatlipokę, będziesz musiał przejść przez most. To będzie test.
Dla umarłych dusz?
W rzeczy samej. Twoja dusza może spróbować po nim przejść. Jest tam.
Co mam zrobić?
To bardzo proste. Najpierw twoja dusza musi odnaleźć ścieżkę, która prowadzi do mostu. Potem musi go odbudować. Potem ty i twoja dusza będziecie mogli po nim przejść.
Okej.
Jak poruszać się po rzece?
Na drugim końcu tęczowego mostu jest wydrążone kanu. Gdy przejdziesz przez most, będziesz go mógł użyć.
Okej. No to gdzie jest ta zagadka z mostem? Gdyż nawet to nie pokazuję.
A jest. I to jest nasza zagadka. Musimy ułożyć tak mapę, żeby nasza osoba przeszła przez most, który musimy zbudować właśnie tymi listkami. Zobaczycie, tutaj mamy już, widzicie, mamy dziewięć kawałków mapy, który jeden już jest na sto procent poprawnie ułożony, tam gdzie jest nasz człowiek. Problem w tym, jak widzicie, możemy je kręcić w jakiekolwiek miejsce. Ja wam pokażę, co by się stało. Okej. Widzicie? Mamy pierwsze przejście. No i mamy zablokowane. Ja na razie będę układał w taki sposób, jak wam pokazać, jakby to było. Mamy pierwszy. I tutaj mamy zablokowanie. Okej. Wiemy o tym, że będzie musiało na siłę iść w taki sposób, gdyż tu jest przejście przez ten most, chyba że jest jakiś zakręt. Na razie powtarzam, układam tak jak myślę, nie że robię to w tym, bo musimy wtedy też zmienić pozycję. Okej, jak widzicie, zrobiliśmy już dostęp, że da się tu przejść. Tylko że niestety musimy przejść przez całą mapę. Więc niestety to trochę komplikuje sprawę. Okej. No i coś w taki sposób. Okej. Może być z kamykiem? Czekajcie, bo tutaj nie pamiętam, czy kamyk dawał nam pozwolenie na przejście. Sekundeczkę. Nie. No dobrze. Zobaczmy, czy da się ustawić troszeczkę w inny sposób. A jeżeli byśmy to ustawili, potem spróbowalibyśmy zrobić kółeczko. Nie, bo nas wykopuje. Więc może spróbujmy w taki sposób. No, to już powoli, powoli dochodzi, ale brakuje nam jeszcze tych dwóch kawałków do roboty. Zobaczmy, tutaj jest przejście, tutaj też. Gdybyśmy zamienili te dwa mosty?
Nie. Okej. Próbuję w taki sposób. Okej, nie. Spróbujmy zrobić troszeczkę inaczej. Gdyby on tu skręcił. Może by tutaj... Musimy zrobić tak. Musi być jedno przejście z tej strony. Według mnie tak będzie, gdyż on musi idzie w taki sposób. On musi przejść na siłę w in tutaj. Na pewno ta część nie idzie. Jeżeli on przejdzie w tą spos- ten sposób, to wtedy on owalnie o tą, więc my mu zrobić tak. Skręcenie, ale tutaj wróci, więc nie. Jeżeli on w ten, to nie. Wtedy zablokuję tą część. Hmm. A, wziąłem błędny kawałek, pomyłkę, chciałem ten wziąć. Spróbuję mu zrobić taki powiedzmy półnawrót. Hmm, wtedy on idzie w tą górną stronę. Ale ja bym potrzebował, żeby on według mnie będzie schodził z dołu. Więc według mnie będzie jakieś takie podobne skrzyżowanie. Więc jeżeli byśmy zrobili coś takiego... Nie, bo wtedy zamykam. Hmm. Tak by coś się trochę opłacało. Bo, tylko że on wtedy wychodzi z peronu, więc nie. Nie, według mnie, dlatego że on ma dwa kawałki, to według mnie na siłę musi iść w taki sposób. Spróbujmy to tak inaczej troszeczkę ułożyć. Ten może by bardziej poszedł po środek. I muszę mieć coś, co nie idzie w górę. Na przykład jakiś zakręt. Ten jest ostrym zakrętem, więc mogło być nawet w taki sposób. Ten musi po prostu oddalić, więc nie będzie na pewno tutaj. Spróbujmy w taki sposób, ale musi mieć zejście w dół, które na pewno tak nie będzie. Spróbujmy centralnym. Przez kamyk, ale blokuje przejście. W teorii zadziałałoby. No, tu, ale tutaj nie ma wtedy przejścia. Spróbuję tak ułożyć. Nie. No to nic.
Okej, już jesteśmy bardzo blisko, zostały tylko dwa kawałki. No to dobrze jednak było pomyślane, więc te cztery części mapy, część te sześć, powinny być poprawne. Brakuje tych trzech, czyli jeszcze musi przez te części przejść. Przez te trzy, przepraszam. Pomyliłem w, ro- m- w mówieniu. Więc tak, on idzie w tą stronę, on idzie w tą górną, on zakręca i, i wtedy to skręci w dół. Jeżeli on przejdzie tą częścią, pójdzie w gó- mm, zrobi kółko i on idzie w górę. A gdybyśmy mu przestawili, żeby wlazł w taką stronę? Jeszcze i tak musi, tutaj jest poprawnie, więc to już wiemy. Nie, to on wtedy schodzi, no to nie. Teraz tu jest błąd. No już blisko, już by doszedłby. Więc w teorii nawet jest poprawnie, tylko trzeba poprawić z tym mostem. I to. Zróbmy teraz. Nie, więc on nie przechodzi przez tędy. Więc jakby musiałby zakręcić. Ten jest za sto procent. Zakręt mógłby być maksymalnie tutaj. Już wtedy ma dłuższą dróżkę, ale wtedy ja blokuję tym przejściem. Gdybyśmy spróbowali w taki sposób? Nie. Okej, ale jesteśmy pewni, że to tak musi iść na siłę, bo już dochodzi. A, on wtedy skręca. Więc nie. Jeżeli gdyby on nie skręcał, to nic nie mówiło. W teorii może że powinno zacząć od czerwonego, jak się robi z kolorami. Czerwony ten. To spróbujmy żółty.
I on się wtedy tu blokuje. Trzy, cztery. Ale on przeskakuje te dwa punkty wtedy i nie dochodzi do tego. Więc tak, raz. Nie, to nie może być tutaj. Jestem pewny tego. Nie, ale on nie może nawet zejść tak w dół. Lepiej to będzie w taki sposób, że on będzie musiał się spiąć. Kurde, ale wtedy brakuje już trzech kawałków. Ten z mostem na siłę musi zostać, bo on musi być ustawiony tak, żeby on po prostu zlazł z niego i po prostu doszedł tutaj na dole. Ale trzeba coś rozwiązać z tymi... z tym tutaj. A może to jest błędny kawałek? Raz. Hmm. Okej, coś wychodzi. Kurde, ale wtedy on się cofa. A on musi iść w tamtą stronę. I tak brakuje nam jeszcze tego przejścia. Hmm. Też nie.
Nie, to na si- już powiedzieliśmy, że ten most musi zostać na siłę z połączeniem. Tutaj nie mam mówić dwóch historii. Też powiedzieliśmy, że to wychodzi tu. Na siłę. Ten most musi na siłę połączyć z tym, więc to zostaje na pewno tutaj. Też będzie to wchodził. On ten musi zrobić jakiś nawrót. Żeby poszedł prosto. Tylko zawsze brakuje wtedy tego. Zobaczmy teraz. Nie. On teraz zejdzie w dół, więc nie. Nie. Musi być coś innego. Nie. A może to musi być i wtedy ten musi dokonać zakręt. Okej, chyba coś mi się wydaje, że dobrze zrobiłem teraz. Dlatego, że on idzie tak jak kolor, więc napiszmy to sobie na ka- napiszcie sobie na kartce. Wiem, że po prostu tutaj trochę... Niestety gra mi się zminimalizowała, nie zapisałem, no i... No i muszę zacząć niestety tą zagadkę od początku. Eee, no dobra. Próbujmy dalej. Więc tak. Słyszeliśmy, że różowy powinien iść w ten sposób. Bo słyszeliśmy przedtem dźwięk, że po prostu dawał przejście. Tylko w tym. Tamto pamiętamy, że tamto na siłę idzie ten górniak. To znaczy tamto przejście, co myśmy widzieli na samym początku. Yy, nie, nie to, lecz to. I on wtedy szedł sobie naokoło. Okej. Hmm. Bójmy trochę za tym, może ten zawracający może będzie tutaj. Może w taki sposób. Bo teraz w teorii ma przejście. Nie. Więc tak. Eee... Czekajcie chwileczkę, bo ja zacząłem się gubić trochę. Musimy ustawić tamten most, co mieliśmy wcześniej, gdyż potem powtarzam, mieliśmy poprawnie.
E, tak, w taki sposób. Czekajcie, nie. Chyba odwrotnie. No, tak. Mm, zobaczmy. Jeżeli byśmy ułożyli w taki sposób, spróbujmy, jakby poszedł. Okej. Coś chyba wychodzi. Jeżeli byśmy tak ustawili? Bo po kolorach wiemy o tym, że jak musi iść. Może tutaj. Tak, niebieski na pewno teraz. Potem znowu ten. Okej, bierze, wziął. <clears throat> Cześć, zbudowało się. Fuks! Hehe, tak się modliłem, kurde, i wyszło mi fuksem. Boże, ale się z tym motałem. Nawet widzieliście, kurde, przez tyle minut. No dobra, po tym motaniu się... Ja myślę, że najpierw zapiszę na pewno mecz, gdzieś tą partię. No i myślę, że na razie zakończę ten odcinek, co mnie lekteralnie wymęczył mnie robienie z tą zagadką. Ale jednak dobrze myślałem z tymi kolorami. Na samym początku z tym czerwonym się pomyliłem. Bo trzeba stworzyć most w tych samych kolorach od samego dołu. Więc może jednak miałem dobry pomysł. No dobra, ja dziękuję wszystkim za uwagę, jeszcze dobrego wieczoru.